Witam wszystkich. Jak widzicie, pomału ten dach robimy, robimy, ale nie jest to tak szybko. Na wstępie powiem Wam, że mieliśmy tutaj wspomaganie. To zdjęcie tytułowe, które tam jest wstawione, to widzicie, jakich mieliśmy tutaj akrobatów. We wtorek byli, pomogli wrzucić nam dachówkę, czyli rodzina Andrzeja, która przyjechała tu na urlop z Holandii. A że nie mają co robić na urlopie, to wiadomo, co mają tam gdzieś łazić i chodzić, to zostali zatrudnieni na jeden dzień. Może jeszcze jutro przyjadą trochę pomóc. I wrzuciliśmy we wtorek dachówkę. Trochę jeszcze tutaj chłopaki rozrzucili jej na takiej dużej połaci. Tam, nie wiem, będzie, zaraz pójdziemy tam na górę, to wam pokażę. I co wam tu mogę powiedzieć? No, na razie tylko pokażę wam to, jak to mniej więcej wygląda, bo nie robimy na razie dachówek na górze, na dachu, bo pogoda niestety jest jaka jest. Trochę deszcz pada, trochę słońce świeci i tak pół godziny to, pół godziny to. Więc pomału się tam posuwamy, posuwamy teraz z obróbkami blacharskimi, czyli blachą czołową, blachą nadrynnową, sorry, rynnami, rychakami, pasem nadrynnowym i wróblówką. I wcale to nie jest taka szybka robota, zanim to wszystko się porozmierza, zanim to się wszystko ogarnie, to trochę też czasu schodzi. Ale to tutaj na dole nie będę tam za dużo wam mówił. Idziemy na górę, zobaczymy, jak to tam wygląda na górze. Tu mamy największą połać. Dachówka już jest położona, więc spokojnie można kłaść, montować rynny. Oczywiście ten ostatni rządek dołoży się na samym końcu. Tu zostało tylko przejście do zamontowania gąsiorów. Będzie to już może robione, jak będzie pogoda. No niestety przy takim deszczu i przy tej dachówce, zaraz wam powiem dlaczego, nie jest to za bardzo wskazane. Tutaj Francesco walczy z rynnami, zapina system rynnowy, powiem wam, element yy, chyba Bal, Bal Export coś tam, Bal Export Group jakiejś firmy, yy, nie za bardzo jest, taki sobie. Na razie oczywiście ona nie jest jeszcze na stałe zamontowana, jeszcze tu można ją przechylać i ustawić dopiero, ale summa summarum jest taki sobie. Idziemy teraz na drugą stronę, zobaczymy, jak tu wygląda z drugiej strony.
Teraz tutaj widać, jesteśmy już, mamy zamontowaną rynnę, ale co tu było najpierw trzeba zrobić? A więc zamontować ten pas, pas, yy, przepraszam, nie pas, a blachę czołową. Ta blacha czołowa, no to każdy chyba wie, jak wygląda. Tutaj ma zęba, tak samo ma zęba od dołu, zasłania całą tą deskę nam czołową. Widzicie, gdzieś kawałek folii tutaj mi zostało. Tutaj też ma zęba i jeszcze zagiętego, żeby nie było ostrego krawędzi, żeby jej tutaj też za bardzo nie, nie falowało. Niektórzy tu jeszcze dają kapinosa, ale tu myślę, że nie jest to takie potrzebne bardzo mocno, ze względu na to, że tu nigdy nie powinno być wody. Tutaj jakieś tam tylko przy wietrze, jakimś zacinającym deszczu, tutaj trochę będzie gdzieś ta wody skapywało. Z góry, z dachu na tej blasze wody nie powinno być. Dlaczego tak? Ano, pójdziemy, zaraz zobaczymy. Ale dobra, no zamontowaliśmy tutaj tą deskę, tą blachę czołową mamy zamontowaną już po całości, osiemdziesiąt metrów. I potem jak już mamy zamontowaną, to co robimy? No robimy rynhaki. Te rynhaki, które tutaj są, niestety nie są idealne. Znaczy, no pewnie takie są, bo takie są. No. Ja mam troszkę inne z taką jeszcze stopką, a te są inny system i tam już wcześniej mówiłem, że nie taki do końca jakiś tam powiedzmy super i idealny. Co tutaj jest? Więc jak już mamy zamontowaną tą blachę czołową, to wtedy rozmierzamy rynhaki. No przede wszystkim musimy ustalić sobie, gdzie mamy mieć odpływy, czyli te rury spustowe, które pójdą do dołu. My tutaj mamy sześć, wiemy w których miejscach, więc to są najniższe nasze punkty i od tamtych miejsców, od tamtego miejsca potem robimy środki, czyli jak mamy tu za rogiem jedną rynnę, a za tym rogiem drugą rynnę, to tu na tej połaci, na środku, gdzieś mniej więcej tutaj, w tym miejscu mamy najwyższy punkt i od tego miejsca mamy w prawo i w lewo spadki porobione. Te spadki robiliśmy jakieś półtorej centymetra do dwóch, to zależy tam, tak wychodzi, bo to nie idealnie Wam wyjdzie zawsze. My mierzymy, można robić to ostatni, pierwszy sznurek, ale przy takim załamaniu to tam trochę jest kombinacji innych, więc po prostu co milimetr zjeżdżamy, co jeden hak, rynhak zjeżdżamy co milimetr i tam wychodzi. Później druga strona, jeżeli jest dłuższa, no to znowu trzeba już tam lepiej mieć sznurek i, i trochę kombinować. Jest też przy tych rynhakach trochę roboty rozmierzyć. My dajemy co pięćdziesiąt. Tutaj wyszło nam co pięćdziesiąt trzy chyba. Tam na tamtym długim, długim będziemy też tak dawali. To zależy jak z tego potem rozstawu, żeby tam, bo to jak co pięćdziesiąt, to potem wam może rura nie pasować, łączenie albo coś, albo no tak każdy musi sobie tam to przeliczyć. Wyjdzie czasami pięćdziesiąt trzy, czasami pięćdziesiąt osiem. To jest nie żaden problem. Niektórzy dają nawet pięćdziesiąt, siedemdziesiąt centymetrów na tych rurach. Niektórzy jeszcze więcej, ale ja bym nie zalecał.
Tak najlepiej to około sześćdziesięciu centymetrów. pięćdziesiąt jest super, a sześćdziesiąt jest spokojnie, też będzie dobrze. Czyli jak już rozmierzymy, zachowamy spadki, przykręcamy. My tu przekręcamy na farmery je, ale to pewnie można byłoby też na jakieś inne śruby z gwintownikiem, bo trzeba przez blachę się, czyli samowiercące, bo trzeba się przewiercić przez blachę. Nie wiem, troszkę wiatr mi tutaj zawiewa, nie wiem jak będzie słychać. Czyli mamy czołówkę, mamy rynhaki. Jedziemy teraz do tego rogu tutaj. Czasami trzeba włożyć, tu przyjechaliśmy do tego rogu, czasami trzeba włożyć już rynnę, tak jak tutaj. Jest bardzo wysoko i później zagiąć te blaszki, włożyć, zagiąć jest bardzo ciężko. Oczywiście można, ale, ale czasami trzeba włożyć rynnę. Tutaj jak widać włożone są, mamy już rozłożone dachówki, więc nic nam nie spadnie. Żadna dachówka, żeby w rynnę wpadła, bo uszkodzić nam może. Lepiej w sumie te rynny montować, jak jest już zamontowane są dachówki, ale czasami wychodzi jak wychodzi. Tu w rogach na przykład, żeby przykleić tą folię, tak, do podgąsiorową, tą taśmę, no bo zaraz znowu powiedzą, że nic nie wiem i nazywam taśmę gąsiorową czy tam kalenicową folią. Dla mnie to, to jak zwał, tak zwał. Najważniejsze, że wiem, że trzeba ją dać. I to jest moim zdaniem najważniejsze, a jak ją tam ktoś będzie nazywał, to zupełnie jest, zupełnie nie ma żadnego jakiegoś wpływu na to, jak to się zrobi. No wiadomo, że od fachowca to wymagałoby się, żeby fachowym językiem też mówił, a od takiego człowieka jak ja, który się w sumie uczy, bo tutaj takiego na przykład dzioba to nigdy nie kładłem jeszcze w życiu, także pierwszy raz go tu zamontowałem. I co? Jak dobra, ale to nie ten, nie będziemy się tego, bo długo film będzie trwał, a bez sensu, więc co robimy? No jak mamy już wsadzoną powiedzmy rynnę, tak, no to trzeba ten pas nadrynnowy zamontować. On tam musi wchodzić też tu ładnie, żeby nam nie było tam szczeliny, centymetr, dwa centymetry w tej rynnie powinien być, a ogólnie pod dachówką, tak? Czyli też nie wystawać jak gdyby jeszcze dalej. Jeżeli ktoś tam da, to pewnie też nic się nie stanie i nie będzie jakiejś tragedii. Jak mamy pas nadrynnowy, tutaj podklejamy, tu ma widać, widać, chyba widać, jest taśma dwustronna. Nie wiem, tam są pewnie jakieś butylowe, srowe, różne są te taśmy, kto jaką tam ma, taką da, pewnie i też będzie dobrze. My mamy jakąś taką, nie wiem, czy to jest taka dobra, czy niedobra, ale taką mamy i taką, z takiej korzystamy. Czyli kleimy na blachę, naciągamy tą folię, przyklejamy. Koniec tematu, mamy tu już zrobione. Później wróblówka. Tu jak widać, widzicie, to jest ta plastikowa.
Ta plastikowa wróblówka, nie wiem, czy, czy, czy jest dobra, czy nie. Ja zrobiłem po prostu inny myk. Nie dałem czegoś takiego. Miałem też takie coś dać, ale nie dałem. Wykorzystałem szczotkę. Jak tu widzicie, tu tak na pokaz zrobiłem dla Andrzeja, żeby widział, jak to jest, jak wygląda z taśmą gąsior, a jak wygląda ze szczotką. No, z taśmą chyba lepiej. Tutaj e, pewnie widzicie, że tu ta, ta taśma jest widoczna, ale z dołu tej taśmy zupełnie nie widać, także nie ma żadnego tam problemu z tym i będzie ok. Ta szczotka tylko tak zamontowana dla mm, pokazania, jak to mniej więcej wygląda, czyli wtedy nie mamy tych takich tutaj dziur, jak widać, prawda, pod spodem, pod dachówkami, bo ta szczotka nam wszystko zasłania. Ja u siebie dałem i to, i to, yy, aczkolwiek tak ktoś tam napisał, że jeżeli dajemy taśmę, to nie musimy dawać szczotki. Jeżeli dajemy szczotkę, to nie musimy dawać taśmy. Także tam do końca nie wiem, jak to jest. Ja po prostu dałem i to, i chcąc nie mieć właśnie tych dziur, dodatkowo dałem jeszcze szczotkę. I tyle. Ja tutaj właśnie tą wróblówkę zrobiłem z czegoś innego, bo zrobiłem ze szczotki. Z takiej szczotki, która właśnie tam jest widoczna. Po prostu kupiłem, ja miałem trzydzieści cztery metry, potrzebowałem wróblówki, kupiłem siedemnaście takich szczotek, obciąłem tak nie na pół, tylko tak jedną trzecią, taki z tym rantem czarnym, jak tutaj widać, tam widać na górze w szczotce, to z tym rantem takim czarnym i po prostu tą szczotkę zamontowałem tu zamiast wróblówki. Mam tutaj dość gęste takie właśnie, tutaj ptaszek żaden na pewno nie przelezie, przez to trudno mi powiedzieć, bo to się ponoć wyłamuje później i są dziury i nie jest tak super i fajnie. Ale no chyba taki system jest, taki jest w sprzedaży, więc tak ludzie to montują. Może ktoś tam robi inaczej albo lepiej, nie wiem. My też mamy taką właśnie, więc zamontujemy taką. Tam pójdzie taśma, no gąsiory już spróbowane, nie jest źle, tylko że strach chodzić po dachu. Nie wiem, czy wam mówiłem, tu właśnie ja mam u siebie tego brasa bałtycką, a tu jest bras betonowa celtycka i niestety ma bardzo słabe zamki. Nie wiem, jakby to się sprawowało w lato, bo ja u siebie kładłem dachówkę, jak było ciepło i takie są tu przekładki na dachówkach, nie wiem, czy wie, takie są kropeczki, żeby one tam w czasie transportu się nie, nie bujały. I u mnie to jakoś było ok, no ja nie pamiętam, żeby mi jakakolwiek dachówka spadła, a tutaj po rozniesieniu, jak tu Łukasz z Marcinem roznieśli dachówki po tym, znaczy, już tak szczerze mówiąc, to ja z Franceskiem roznosiłem, a Łukasz z tym nam pomagali tylko, ale też się przydali i było ok, także nie ma tutaj co narzekać. I widzicie, co się dzieje z tą taką dachówką, dlatego właśnie robimy na dachu teraz, bo po prostu jak się chodzi tam, coś trzeba byłoby zrobić, to ta dachówka potrafi zjechać, sama się rozkłada. Jak nam zjedzie tutaj gdzieś na dół, Przy założonej powiedzmy rynnie już, to mamy klop z rynny. Rynna jest do wyrzucenia, bo ją pognie. Nam tutaj trochę zjechało na tej jednej płaszczyźnie. Poszedłem coś tam robić właśnie, gdzieś tam coś, drgania jakieś poszły, zamek puścił. Wystarczyło, że puścił jeden na górnej jakiejś tam wysoko dachówce, jak to w dominie, pyk, pyk, pyk i zjeżdżały wszystkie. Całe szczęście tutaj nic takiego wielkiego się nie stało, ale chyba ze dwie dachówki poszły do kosza niestety. Także tutaj niestety coś jest nie tak z tymi halo, nie halo, z tymi zamkami. Może jakby było to w lato, to byłoby ok, a że teraz jest już chłodniej i deszcz, to, to nie trzymają się po prostu na tych zamkach. Oczywiście na drewnie, jak leży na łacie, to dachówka jest ok, ale jak leży jedna na drugiej, to jest problem. Poza tym pamiętajcie, że ta betonowa dachówka nie jest spinana w piątki jak ceramiczna. Tylko bym chciał bez, tak, bez głupich komentarzy, kto tam robi na betonowej albo coś takiego. Kto chce, to robi na betonowej, kto chce, niech robi sobie na ceramicznej. Tutaj jest ten feler, że spada, spada, może spaść dachówka, ale to tylko z tych wiązek takich, bo my mamy po cztery dachówki rozłożone i z tych wiązek może spaść, bo nam spadło. E, więc zresztą to już troszkę wcześniej było widoczne, jak żeśmy roznosili, że się zsuwają te dachówki, troszkę się zsuwają, więc tak żeśmy uważali, uważali, ale i tak na koniec tak wyszło, jak wyszło. Ale możliwe dlatego, że też jest mokre, że dachówki te są mokre. Teraz akurat mamy przerwę, nie pada deszcz. Tu Wam pokażę, jak wygląda dach po cięciu na dachu. A od tygodnia u nas codziennie albo co drugi dzień coś pada. Także system dobry, ale trzeba z pół roku poczekać, zanim to zmyje. I tyle. No, będę kończył, bo co tu więcej Wam opowiadać. Nie ma o czym. Chyba. Jakby ktoś coś tam chciał, to się może spytać mnie w komentarzach, a jakby chciał ktoś coś doradzić, to też chętnie skorzystam, bo ja się, jak wiecie, mówię Wam, że się uczę dużo rzeczy, bo niektórych rzeczy po prostu nie wiem, jak zrobić i korzystam też z YouTube'owych filmów. Na przykład kosz będę robił tak najprawdopodobniej jak Patryk, tam te nazwisko, nie wiem, czy to nazwisko, czy to ksywka jego, Skidive albo coś takiego. Trudno się to wymawia, a ja tam z tym angielskim u mnie to hello, hello tylko. I, i co? I tyle. No. Także kosz będzie dopiero robiony po niedzieli. Tu teraz na razie, że ze względu na to, że ta pogoda jest taka, jaka jest, to prze-, staramy się tutaj te rynhaki pomontować, te blachy wszystkie już i żeby mieć tutaj jakby obróbki porobione, a po niedzieli znowu się przeniesiemy do tych koszy. No, te kosze niestety trochę nam się zejdą, bo tak jak patrzyłem, to to nie jest tak jak w narożnym. Narożny, taki narożny powiedzmy przyciąć, jak macie już wprawę, tak jak my ze schodzeniem na ten, to jedna strona to jest, powiem, wnieść, rozłożyć, yy, yy, rozmierzyć, przyciąć, potem znowu wnieść, zamontować. To jest tak gdzieś trzy cztery godziny maksymalnie, jak już z takim przerwą na, na coś tam. To jest cztery godziny maksymalnie, czyli sześć godzin, jakbyśmy tak solidnie robili, a tak na spokojnie to osiem godzin dnióweczka i mamy taki jeden krawędź mamy zrobioną. Tu są bardzo długie krawędzie, bo mają po dziewięć metrów, także że na takich amatorów jak my, którzy się dopiero uczą, to myślę, że to nie jest jakaś tragedia. Tutaj z tym cięciem na tym dachu to uważam, że wcale dużo szybciej naprawdę by tego nikt nie zrobił. To... Ale tam, jak już wam wcześniej mówiłem w tamtym filmie, kto tam sobie chce, niech sobie tnie na dachu. Ja jestem przeciwny temu i, i tniemy na dole. Jeśli będziemy już musieli coś uciąć na dachu, no to utniemy, ale tak staramy się robić coś tutaj, żeby to jakoś tam było. Także co, na razie trzymajcie się. Pozdrawiam z ceglanego dachu. Dach duży, trudny i w ogóle i tak dalej i tak dalej. Na razie.